Witajcie. Poniedziałkowy poranek, piętnastego lipca, w salonie Citroena. Jak widać na załączonym obrazie, ale przyjechaliśmy po całkiem coś innego. I już prawie to widać. Już za chwileczkę, już za momencik. I wyłania się nasza dzisiejsza bohaterka, bohater. Jest. Auto już wystawione leciutko przed salon. Za chwilę wyruszamy w drogę do Polski. Zanim to nastąpi, to opowiem Wam króciutko, o czym będzie ten film, bo będzie nie tylko o transakcji, która została przez nas przeprowadzona dla klienta, ale również o tym, jak nie paść ofiarą oszustw, które, z którymi niestety też się można w Niemczech spotkać. Bądźcie uważni.
No to pierwszy i chyba ostatni meldunek z trasy. Auto sprawuje się bardzo dobrze. Parę słów o samym aucie. dwa tysiące piętnasty rok, sto osiemdziesiąt cztery tysiące. Auto, tak jak już było powiedziane wcześniej, kupione przez klienta bez jego udziału, pozafinansowym. Klient zlecił nam weryfikację tego auta. Byliśmy, widzieliśmy, poleciliśmy. Salon przygotował umowę kupna-sprzedaży, wysłał klientowi. Klient e, zrobił przelew. Po paru dniach Niemcy się odezwali, że auto jest gotowe do odbioru. I tak oto podjechaliśmy ponownie po odbiór auta. A klient umówił się z nami w Poznaniu i tam z kolei od nas to auto odbierze. sto osiemdziesiąt cztery tysiące, cena piętnaście tysięcy dziewięćset euro, taka była cena wyjściowa. Po delikatnych negocjacjach Niemcy zgodzili się sprzedać to auto za piętnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt. Ta cena ma znaczenie, bo i cała transakcja, przebieg tej transakcji ma znaczenie dla dalszej opowieści o oszustwach dokonywanych w Niemczech. Otóż klient po naszych oględzinach zdecydował się na zakup tego auta, ale przez dłuższy czas trwała wymiana maili z, ze sprzedającym. Chodziło o poprawę danych, chodziło o ceny między innymi. Krótko mówiąc, zastał nas weekend.
Klient już prawie że podpisał zamówienie, ale nie wysłał. No i tak przyszedł weekend, wiadomo, Niemcy w salonie w weekend poza chyba sobotą nie pracowali. W każdym razie temat odłożyliśmy na poniedziałek. No i właśnie w sobotę wieczorem klient zauważył, że oferta się nieznacznie zmieniła. To znaczy w dalszym ciągu auto sprzedawane było przez ten, tenże salon Citroena, w którym byliśmy, ale zmieniła się dosyć znacząco cena i sposób sprzedaży. W ogłoszeniu pojawiła się informacja, że cena jest w tej chwili około jedenastu tysięcy euro, jedenaście dwieście, coś takiego, i informacja, że jest to specjalna cena weekendowa dla tych, którzy zdecydują się na kupno tego auta natychmiast. Podana była informacja o numerach kontaktowych, kontakt przez WhatsApp. Oczywiście my znamy praktyki oszustów w Niemczech i wiemy, jak to funkcjonuje. No i to sobie musicie zapamiętać, jak pojawia się jakaś atrakcyjna oferta z niewiarygodnie niskim przebiegiem, niewiarygodnie cena jest niska, poza tym zdjęcia są bardzo atrakcyjne, no to na to uważajcie, bo rzeczywiście tych prób wyłudzenia danych osobowych to najmniejsza szkoda, ale przede wszystkim zaliczek czy nawet płatności za całe auto jest naprawdę bardzo wiele. Bardzo wielu klientów trafia do nas z prośbą o weryfikację ogłoszeń, które się pojawiają właśnie w okresie weekendowym. No i większość z nich, tych, tych w atrakcyjnych cenach, to niestety są fałszywki, czyli ogłoszenia publikowane tylko po to, żeby, no, krótko mówiąc, dokonać oszustwa. Znaleźć kogoś łatwowiernego, naiwnego, kto połakomi się na niską cenę i zdecyduje się kupić auto online bez weryfikacji. I tak też było tym razem. Nawiązaliśmy kontakt przez WhatsApp z tymże sprzedającym w cudzysłowie. To była niedziela. W poniedziałek, przepraszam, w sobotę napisał klient informację, że może i dobrze, że jeszcze nie podpisał zamówienia, bo oto o, została obniżona cena i żebyśmy to sprawdzili. No i żebyśmy się, krótko mówiąc, pospieszyli z tym. A, taka, taka była sugestia. W niedzielę rano nawiązaliśmy kontakt z tym sprzedającym. O dziewiątej została wysłana wiadomość na WhatsAppa mm, z prośbą o mm, no takie wyraziliśmy zainteresowanie zakupem tego auta. No i rzeczywiście odezwał się człowiek, opisał, że auto jest dostępne, że to jest sprzedaż online, że to, że to tak naprawdę oferta e, bardzo szybko z, zniknie. Krótko mówiąc, e, bardzo nalegał na to, żeby wysłać mu dane do, do umowy, że on tą umowę wyśle, że dokona się płatności i to tylko i wyłącznie musi nastąpić przedpłata, a to auto potem w umówionym terminie po czternastu, około czternastu dniach będziemy mogli odebrać. Możliwa jest również dodatkową odpłatnością pięciuset tysięcy euro dostawa tego auta pod wskazany w Polsce adres. I tak korespondencja się, krótko mówiąc, szybko urwała, bo faktycznie no nie, <laughs> nie byliśmy zainteresowani tym, żeby zostać oszukanym. No więc nie odpowiadaliśmy już potem na zaczepki tego, tego człowieka. Aż do godziny szesnastej, w którym, bo to było rano, aż do godziny szesnastej, w którym odezwał się ponownie. No jak tam twoja decyzja? Czy się zdecydowałeś, bo są również inni klienci. No i kiedy odmówiliśmy, nieco żartobliwie, no to poleciała wiązanka po, po, po angielsku. Tak. Akurat te, te ostatnie zdania możemy spokojnie opublikować, także e, pokażemy Wam, jak zakończyła się ta konwersacja z tym rzekomym sprzedawcą tego auta. Jeszcze raz, bardzo uważajcie, takich ofert, niby ofert jest w internecie niemieckim bardzo dużo, trzeba być uważnym i po prostu się nie dać nabrać. Jak coś jest za tanie, ma za mały przebieg, jest za atrakcyjne, krótko mówiąc, musi Wam się włączyć, jeśli nie czerwona, to żółta lampka. Po prostu sprawdzajcie.